Witam. Pewne zdarzenia spowodowały, że powinnam coś Wam przekazać. Inaczej reagujemy na pewne sprawy, gdy o nich słyszymy od innych, a inaczej, gdy mamy okazję być świadkiem czegoś. O kobiecie, która zachorowała po szczepieniu na tego wyimaginowanego wirusa, będąc w pracy w Niemczech, usłyszałam od znajomej. Tej osoby mama pracowała z tą osobą. Zaczęło się bólem ciała, może kości, mięśni i pewnego dnia nie wstała z łóżka. Nie wiem, czy osoba ta już jest w Polsce. Osobiście spotkałam kobietę, która nie mogła iść. Miała bardzo silny ból prawej nogi. Wyglądało, że zaraz zemdleje. Nie zaczepiam ludzi, ale poczułam, że powinnam się zapytać o to, czy się zaszczepiła. Odpowiedziała, że tak. Powiedziałam jej, że jest to efekt szczepienia. Ona zaś próbowała usprawiedliwiać ten fakt tym, że długo czekała w szpitalu na rozmowę, w szpitalu, do którego udała się, zapewne po pomoc, że nic nie jadła od godziny 7 rano, a było już po 16. Widziałam, że nawet nie miała ochoty na picie wody, którą podawał jej mąż. Ja mam rwę kulszową w prawym stawie biodrowym. To jest silny ból. Jest problem z siedzeniem i leżeniem. To, co przeżywała ta kobieta, było jakby męką dla niej. Ja z mojej strony nawołuję. Ludzie, nie przyjmujcie żadnych szczepionek. Jeżeli macie intuicję, a każdy ją ma w różny sposób rozwiniętą, to zapytajcie się, czy powinniście się zaszczepić. Jeżeli będziecie nadal niepewni, co macie zrobić, to napiszcie do mnie. Nie lubię wchodzić do szpitali, ale czuję intuicyjnie, że muszę tam się udać, by zaobserwować więcej takich przypadków. Zrobię reportaż z tego miejsca. Chciałabym. A na razie do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam i zdrowia życzę.